Więc w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Jailbreaka, ale nie tego naszego Jailbreaka, tylko Jailbreaka z 2018 roku. Przed zaczęciem tego odcinka zostawcie suba, jak i łapkę w górę. Dobijamy 11 tysięcy subów do końca tego miesiąca, więc jeżeli jeszcze nie masz suba, to zostaw suba, a my lecimy do odcinka. No więc dobra, aktualnie znajdujemy się na Jailbreaku z 2018 roku. Jak mogliście zauważyć, przed chwilą byliśmy na zwykłym jailbreaku, teraz jesteśmy na tym starym jailbreaku i może wyjdźmy sobie z tego pomieszczenia i zobaczmy, jak wygląda. I tu mamy ogólnie zimę. Powiem tak, tylko OG playerzy pamiętają to stare więzienie. W ogóle to jest najstarsze więzienie chyba tutaj, to jest dosłownie najstarsze więzienie. Możemy sobie tutaj tym prądem walić i możemy sobie to otworzyć, więc sobie to zróbmy. I w ogóle to jest też inne przejście tu, żeby przejść to trzeba tutaj jeszcze E przycisnąć tutaj, żeby przejść w ogóle i kliknąć Z. Dobra, nieważne, lecimy widzowie, wyjdźmy sobie z więzienia. Dobra, więc idziemy starym Camaro, w ogóle to stare Camaro trochę się różni, nie? Ono trochę inaczej wygląda i tutaj mamy małe miasteczko. Dobra, może pojedźmy sobie do Gunshopa. I czy ja tu mogę coś kupić? O, mogę kupić sobie jakieś granaty, ale tu niestety chyba ich nie dostaję. O, dostałem RPG, okej. I w ogóle strzelmy sobie tym RPG-iem, uwaga. Jak on w ogóle wolno leci. Zobaczcie, jak on wolno leciał. Jak on wolno leciał, dobra. No to kupmy sobie coś innego. Może kupmy sobie kałacha, kupmy sobie, dobra, to kupmy sobie tylko kałacha i kałach się aż tak różni. W ogóle zobaczcie, strzały się odbijały. To było dziwne w tej grze. XD. No kałach wiadomo, trochę się różni. Możemy również sobie wziąć glidera. W ogóle zobaczcie, jak się glider shop różni. On trochę inaczej wygląda. Tu był na środku taki glider, a teraz w Jailbreaku jest jakby był w sklepie jakimś, więc to jest o wiele lepsze. Tutaj mamy Donut Shopa. W ogóle Donut Shop był kiedyś tutaj, teraz jest tam, wiadomo, no jak ktoś gra w Jailbreaku, to wie. Więc weźmy sobie Donata i tak właśnie się prezentuje Donut. Możemy sobie obrabować Badimo, więc sobie to zróbmy. Dobra, obrabowałem Badimo, dostałem 1200 kasy i w ogóle zobaczcie, jak się minimapa różniła. Zobaczcie, minimapa w ogóle inaczej wyglądała. Tutaj mamy sklep za milion, też go tutaj, no tak teoretycznie go, no, inaczej wygląda, nie, bo on jest teraz o wiele większy i chyba jest trochę przemieszczony bardziej na prawo. Tutaj mamy Volbike'a, może sobie go kupmy, tego Volbike'a i możemy jeździć starym Volbike'iem. Pamiętacie, jak się stary Volbike bugował? Zobaczcie, on się tak baguje ten Volbike, zobaczcie widzowie. Stary Volbike się tak bugował zawsze. I ogólnie co my tu mieliśmy za auta za milion? My mieliśmy tylko Volbike'a, mieliśmy Monstera, tutaj nic nie mieliśmy, no i mieliśmy tylko tą Helkę za milion. To są chyba jedyne auta, które mieliśmy za milion w tych czasach w 2018 roku, czyli to musiało być w zimę 2018 roku. Tu mamy UFO za 500 koła, to może to sobie też kupmy te UFO i możemy sobie latać tym UFO, więc to jest naprawdę mega. No tutaj mamy oczywiście garaż w ogóle, zobaczcie, tu jest tylko jedno miejsce na garaż, może sobie wejdźmy do tego garażu, co? A, tym UFO to ja sobie nie wlecę, a wlecę jednak. No i tu mam, oczywiście stare budynki, ja zawsze na tych starych budynkach grałem Simona, ale robiłem jakieś zabawy, pamiętam z 2000, no w 2019, 2018 jeszcze były te budynki, to robiłem zabawy. Tu jeszcze w ogóle mamy taką starą wodę fajną, przezroczystą taką czystą widzowie. Tu oczywiście mamy Tomba teraz i tutaj w ogóle mamy bugi, ale ono jest tutaj zbagowane.
Kupmy sobie buggy. Dobra, buggy jest trochę jakieś. Dobra, wiecie co, nieważne w to buggy, bo ono jest lekko zbagowane. No pamiętajcie, że to nie jest, że to jest po prostu ktoś sobie jakiś koncept zrobił, coś jakby, no wiecie, o co chodzi. I nie jest to wszystko perfekcyjne działa, ale zobaczmy sobie bank stary. Zobaczmy w ogóle stare miasto, jak się prezentuje, w ogóle te budynki jak wyglądały. Tu mamy bank, czy on jest otwarty, czy my możemy go obrabować? Mamy kartę, więc chyba możemy to obrabować. No to obrabujmy sobie bank, widzowie. Dobra, jedziemy, widzowie, rabujemy bank. Dobra, co jest? Pamiętam, że jak się blisko podeszło, to mogło wywalić was ten dynamit. No pewnie w tym, no wiecie, w tym jailbreaku też tak pewnie działa. I w ogóle, że on się otwiera tutaj, w tą stronę. Dobra, nieważne. Oj, w ogóle zobaczcie stare jakby zbieranie kasy, jak to w ogóle wygląda. Tu mamy questy, today's mission i w ogóle tutaj za te questy wiadomo, co mogliśmy dostawać. Mogliśmy sobie dostać torpedo za 30 level torpedo, dokładnie, za 30 level torpedo. Mogliśmy to dołączyć za 500 kasy, nie wiem, jakieś porąbane widzę to było, nie pamiętam tego za bardzo, ale ja ogólnie OG torpedo miałem swoje. No więc dobra, nie chcę mi się tej kasy zbierać, lecimy, widzowie. W ogóle tu był jeszcze taki error pokazywał, że zebrałem 2000 kasy, to też było, aby zawsze jak się gifta dostawało, to też wyskakiwał taki error w prawym dolnym, więc naprawdę stare czasy jailbreaka, tu w ogóle jeszcze jakieś kody mamy. O i dobra, dostaliśmy kasę. O i niestety nas wywaliło, bo chciałem jeszcze w ogóle kod jakiś wpisać, bo chciałem zobaczyć, czy jeszcze jakiś kod tutaj jest. O i tu mamy jeszcze apartamenty, no w ogóle zobaczcie, to miasto o wiele inaczej teraz wygląda, no zobaczcie sobie. To w ogóle jeszcze tutaj, i to w sumie już jest koniec mapy, tu już nie będzie się jakby, tu bardzo mało była ta mapa w sumie. No nie była jakaś duża, wiecie. Tu mamy oczywiście muzeum nasze, kochane muzeum, widzowie. No same ja tego nie obrabuję niestety. O, mamy traina, widzę, ale train był szybki. O kurde, ale no train to był szybki. Może nie będę tego obrabowywał, bo chcę zrobić jedną rzecz, zaraz zobaczycie, widzowie. No więc dobra, widzowie, kupujemy torpedo za 750 tysięcy i uwaga, dobra, mamy torpedo. Dobra, widzowie, mamy torpedo w jailbreaku, ja nie mogę, co jest? Dobra, mamy, widzowie, torpedo, jeździmy sobie torpedo, elo. No więc dobra, widzowie, aktualnie znajdujemy się na jailbreaku z 2019 roku, bo ogólnie wcześniej byliśmy na jailbreaku z 2018 roku, to jesteśmy z 19, więc sprawdzimy, czy się coś zmieniło jakby przez ten rok, że tak powiem. No i powiem tak, tutaj w ogóle mamy inny kolor mapy, no bo wtedy chyba był kwiecień, że był taki kolor mapy. W ogóle dziwne było latanie helką, naprawdę, te latanie helką w ogóle było jakieś takie, wiecie, ta helka była szybsza chyba nawet, takie wrażenie, wiecie. A i jeszcze jedną rzecz, którą zawsze pamiętam i będę pamiętał, to jest ten apartament tu, widzowie, za VIPa. Znaczy ogólnie nie, że za VIPa możecie sobie go kupić, ale tam są radio i tam chyba jakiś pistolecik za VIPa jest, więc to było, pamiętam to zawsze, widzowie, będę to pamiętał, widzowie. Tego to apartamentu już nie ma niestety. I ogólnie chyba się zmieniło tutaj góra jubilera, jak możecie zauważyć, tu są takie wyjścia, no chyba że to było, bo tego nie widziałem, ale wydaje mi się, że to się zmieniło. A, no i na pewno co zostało dodane, no to na pewno zostało dodane, chyba to zostało dodane, tak, no na stówę to zostało dodane w 2019 roku, no chyba że się mylę, ci po prostu straż pożarna, że tak powiem. O, i tutaj w ogóle mamy to stare Ferrari, ja pamiętam, że ja kupiłem sobie je kiedyś nawet, jak zbierałem kasę. I tu oczywiście mamy wodospad i mamy tutaj Secreta z Creekcraftem, nie, to z Boże, nie pamiętam, z kim to było, to albo z Crewcraftem, albo było z My Username Is, nie pamiętam, widzowie, serio, więc dobra, może ominimy sobie to. Tu mamy stary gas station, tego wam nie będę pokazywał. Chcę wam pokazać małe miasteczko, bo pokazywałem wam sobie praktycznie wszystko małe miasteczko, jakby całe pokazywałem wam w 2018 roku jailbreaku, więc sprawdźmy sobie, czy się zmieniło coś przez ten rok jakby. No i chyba wygląda na to, że się nie zmieniło niestety nic. Tak, chyba się nic nie zmieniło, tak mi się wydaje. Nie wiem, czy się w ogóle dużo zmieniło, ale na pewno zostały tutaj dodane te palmy i tu były te monstery. Był taki czas w jailbreaku, że jakieś tu monstery były, pamiętam też. I jakieś tu łopaty były, a potem się okazało, że to jest leak nawiązujący do wojska, bo tu było wtedy potem wojsko, więc to było naprawdę mega. No ale tak to poza tym chyba za bardzo dużo nie dodali przez rok, mi się wydaje. O, w ogóle ktoś rabuje muzeum, czy ja mogę sobie tak wejść? Nie, niestety mnie wyrzuca, no dobra. Więc dobra, widzę, to było na tyle w tym odcinku. Napiszcie, co sądzicie o tych dwóch jailbreakach 2018-19, czy są lepsze niż teraz. Ja spadam, no i elo.